Dzisiaj jesteśmy na takiej specjalnej akcji związanej z wodą, żeby ją oszczędzać, czyli bezlaniawody. Co myślisz o tej akcji?
Uważam, że jest to bardzo dobra akcja, mająca na celu uświadomienie wszystkich, że woda nie jest źródłem niewyczerpalnym, tylko powinniśmy po prostu ją zacząć oszczędzać, żeby nam się nie skończyła. Okazuje się, że jest już taki stan, powiedzmy, alarmowy, żeby zacząć już tą wodę oszczędzać. Także popieram jak najbardziej tę akcję.
Jak w takim razie każdy z nas mógłby tą wodę oszczędzać?
Począwszy od prostych rzeczy, tak jak mycie zębów. Uważam, że fajnie jest po prostu wlać sobie wodę do kubeczka, tak jak kiedyś się robiło tak naprawdę, a nie odkręcać kurek na full, woda leci, marnuje się, a my w tym czasie sobie szczotkujemy zęby. Nie, no właśnie tak jak mówię, kubeczek obok, wlać wodę i wystarczy nam do płukania buzi. Co jeszcze? Uważam, że począwszy od na przykład używania szklanej butelki albo jakiejkolwiek butelki, która jest filtrowana, zamiast kupowania wielu, nie wiem, butelek plastikowych, to też wpływa na to. Następnie, to jest też bardzo takie ciekawe, ograniczenie mięsa, spożycia mięsa. Okazuje się, że do wyprodukowania kilograma mięsa zużywamy ponad chyba 5000 litrów wody, więc im mniej będziemy tego mięsa jeść, bo nie potrzebujemy aż tyle w swoim życiu, będziemy nie dość, że zdrowsi, to jeszcze zaoszczędzimy wodę. Możemy brać tak samo prysznice zamiast długich kąpieli. Po prostu takie małe rzeczy, nawet gotowanie na parze. W takich, ja na przykład tak robię, jak gotuję makaron, to nad tą wodę z makaronu, na ten garnek daję po prostu taki drugi garnek, nie garnek, ale taką jakby nakładkę z dziurkami i gotuję sobie warzywa na parze. Czyli po prostu już nie używam dwóch garnków i znów nie wlewam kolejnej wody, tylko po prostu wykorzystuję tą parę z gotowania i mam dwie potrawy <laughs> ugotowane dzięki temu.
Także kochani, klasycznie zostawcie suba, łapeczkę, dzwoneczka, no i wbijajcie. Naprawdę bardzo fajne wywiady, bardzo fajni ludzie. Polecam. Jan Dąbrowski.